Ejo, z tej strony Eleven, a to jest SCP-022. Tak jak mówiłem przy temacie SCP Containment Breach, będę szukał gier dotyczących SCP, ponieważ to jest naprawdę dobry temat, w który można fajnie się wgryźć, z którego można wykopać fajne gry o tematyce horrorowej. To jest skarbnica tematów na gry horrorowe, po prostu. A zatem SCP-022. Obczajmy to cacko. Wiem tylko tyle, obczytałem, że tak powiem, dokument dotyczący SCP-022. SCP-022 to jest kostnica gdzieś w Wielkiej Brytanii. Znaczy wiecie, to nie jest naprawdę. Się zastanawiam, ilu z was w ogóle teraz oglądających ogarnia koncept SCP. SCP jest to taka Wikipedia stworzona przez ludzi w jakiejś tam community w internecie i wypisują sobie obiekty fikcyjne, ale kto tam wie, które są fikcyjne, a które są na faktach. Wiecie, to może być pół na pół. Wszędzie, w każdym czymś jest ziarnko prawdy. Tak czy inaczej, wracając do tematu, są to obiekty, które ludzie tam opisują, że na przykład jest znaleziony był gdzieś tam, że fundacja gdzieś go tam przeniosła, zostaje podjęty kwarantannie, jak musi być przechowywany. Całe raporty tam są po prostu przechowywania tych SCP i one są właśnie ponumerowane w ten dokładny sposób. I raport o SCP-022 mówi, że jest to kostnica gdzieś w Wielkiej Brytanii. Czy ona jest tam serio w tej Wielkiej Brytanii, to mnie nie pytajcie, ale sam raport mówi o tym, że kostnica ma pewien szkopuł. Co jakiś czas drzwiczki niektórych z szuflad tych kostnic otwierają się i wychodzą z nich zwłoki, które są silniejsze od przeciętnego człowieka. Dodatkowo, kiedy się je posieka, to największa z części pozostałych po tej kupce zaczyna się odradzać z powrotem. Więc to jest chyba jakiś niepowstrzymany proces, poddany kwarantannie jakiejś, a one próbują tą kwarantannę przełamać, więc zakładam, że trzeba będzie ich pilnować. Mam grać padem? Czy padem chyba nie? Padem chyba w tej grze nie pogramy. New game. Aha, nowa gra restartuje po prostu, dobrze. Po prostu play. E, aby użyć. Ło, to ja jestem SCP-0221, tak? Zgadza się, jestem jednym z tych obiektów SCP. Bo ja wyszedłem z tej kostnicy właśnie. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby odkręcić gaz. Ja to bym musiał teraz zakręcić. Ten gaz może pierdolnąć. To się o to troszeczkę martwię. Alright. Nie, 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 oddaj, chodź, daj mi to, daj mi to, to mi się może przydać. Muszę to nakierować dokładnie. Key to the door of the new world. Okej. Klucz do drzwi prowadzących do nowego świata. Nie żyjesz. Okej, that escalated quickly. Nie tego się spodziewałem po grze ze SCP, no ale dobrze, no nie jest ona jakoś źle wykonana.
Zobaczmy, co jest tutaj w każdym z tych. Te są zamknięte. Butelka alkoholu. Nie chciałem tego rozlać tutaj. Okej, więc mamy kilka możliwości, żeby się stąd wydostać. To jest... O, to jest fajne. To trzeba pomyśleć, co należy jednak zrobić. Wyciągnijmy sobie to wszystko, bo to jest tutaj bardzo niepraktyczne, jeżeli to jest w tym miejscu postawione. Ej, no, ale chciałem... Mógłby to jakikolwiek cień być, żeby pokazać, że to sobie wyląduje na przykład na stoliku, a nie na podłodze. Zapałka. Tam jest gaz. Okej, pusta fiolka po alkoholu. Co to robi w kostnicy, to ja nie mam pojęcia. Co to robi tutaj w tych miejscach? To jest niepokojące. Dobrze, więc co możemy zrobić? Jeżeli wciśniemy wtyczkę, porazi nas prąd. Jeżeli odpalimy gaz, to może wybuchnąć. Drzwi nam to nie otworzy, no ale... Może to wsadzimy do tej fiolki? Da się? Może jakoś to się da połączyć teraz. Pustą fiolkę po alkoholu napełnić gazem? Cokolwiek? Nie wiem, nie wygląda to jak na moje jakoś dobrze. Klasyka. Zginąłem. Wow, to jest właściwie bardzo interesująca zagadka. A jeżeli wciśniemy to tutaj... Nie żyję, niech zgadnę. <laughs> You fucking what, mate? Coś jest nie tak. Coś jest bardzo nie tak. What? Czy to był sen o wolności? Tak, to był sen o wolności. Ale drzwi są dalej zamknięte i ciula mi to dało. Tu jest krew rozbryzgana. Czy to moja krew? Przedtem mi tutaj nie było. Intrygujące. Zapałka i pusta fiolka po alkoholu. No daj mi to! Dziękuję. Czy mogę to tutaj napełnić wodą, załóżmy? Mogę odkręcić ten kurek? Whatever. Nie jest mi dane, prawda? Mamy jeszcze butelkę alkoholu, czy możemy to przelać tutaj?
Cokolwiek, jakkolwiek. Gdzie jest ta zapałka? Ej, zapałko! Chyba zgubiłem zapałkę. Mamy drugą. No okej. Tu, gdzie rozlewałem alkohol. Nigdzie? Nope. A może zrobimy koktajl Mołotowa? Okej, to był dobry pomysł, ale to działa z opóźnieniem, więc... To był dobry pomysł, to działa z opóźnieniem, więc mogę to rozlać i się odsunąć. To jest myśl. No. Are you fucking serious? I'm dead serious. Gdzie ja to rozlałem, że to pizło? What the fuck did I do? A gdyby zrobić tak? O, może niekoniecznie tak. Nie będę udawał, że rozumiem, co tu się dzieje. Bo nie rozumiem. Ale zakładam, że przedmioty, które nam dano, muszą być jakkolwiek użyteczne. So. Alcohol lamp. Ale to się tak samo cały czas nazywało. Mogę to podpalić? To rozwiązuje wszystkie nasze problemy. Wiecie czemu? Chyba. A może i nie. To muszę jeszcze jakoś inaczej z tym to rozegrać. Dobrze, ale jest krok dalej troszeczkę. Nie wydaje mi się, żeby to miało odgrywać jakąkolwiek rolę tutaj. Ja się mogę wrócić do mojej krypty! Ostatni finalny puzzle do naszej zagadki został właśnie odnaleziony. Dobrze zatem, więc ja mogę do mojej własnej krypty wejść, tylko nie do żadnej innej. No to nam naprawia każdy nasz szkopuł i problem.
What's the fucking problem, mate? Alcohol lamp, dobrze, już jest, nie byłem pewien. Nasza zapałeczka. Cyk. Hopsa, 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 hopsa. Pali się, alcohol lamp, stawiamy sobie tutaj. Pop! Pop! Mystery solved! Przetrwaliśmy. Oj, to będzie piekło. Aj, piekło. Ten upływ gazu nie powinien już mieć w ogóle miejsca. Tym bardziej, że butelka pierdolnęła. You fucking what, mate? Spędziłem 25 minut mojego życia, żeby rozwikłać tą zagadkę i to jest tyle? W sumie, jakby nie patrzeć, spędziłem 25 minut nad tym. Powiem tak, fajna zagadka. Doceniam to, że piszę, że to jest wersja demo. Jeżeli ta gra dalej będzie tak się ciągnąć, no to wiecie. No fajnie, bo to jest taki horrorek z zagadkami, które faktycznie trzeba jakoś przemyśleć, żeby się wydostać. Nie tego się spodziewałem po grze z SCP, ale mi się podoba. Ale myślałem, że jest więcej. Myślałem, że jest tutaj dużo więcej. No cóż, trudno. Jeżeli wyjdzie pełna wersja gry, bo znając tendencję takich gier zazwyczaj, że o, robimy grę SCP, milion demówek, finalny projekt został porzucony, zazwyczaj tak jest. Więc jeżeli wyjdzie pełna wersja i mi się o tej grze przypomni jakimś cudem za te kilka lat, nie wiadomo kiedy to wyjdzie, to nieważne. Jeżeli mi się przypomni o tej grze, to chętnie ją dogram dalej, nagram od początku, bo wiadomo, że to jest demo. Tymczasem to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie i tradycyjnie trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.